Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w mojej tubie. No, dzisiaj taka tuba będzie rozmowno-informacyjna. Otóż w związku z tym, że tak postanowiłem trochę sobie nie tyle pozmieniać priorytety, ale porobić trochę inne rzeczy niż tylko granie, to wyjeżdżam teraz na 3 dni do Warszawy. To gdzieś tam zaplanowałem wcześniej, chociaż nie chciałem, bo to jest ta impreza Orange Video Fest, bardzo fajna impreza dla youtuberów, ale tam są zawsze straszne tłumy. Ja nie jestem wielkim fanem tłumów, nie czuję się zbyt komfortowo. Ludzie chcą ze mną sobie robić zdjęcie, to mnie zawsze zawstydza. <laughs> Nic nie poradzę. 5-6 lat gadania do kamery to w ogóle niczego nie zmienia. Człowiek jest taki, jaki jest. I tak, to ciągle mnie tak rozbraja trochę. Ale pojadę tam, spotkam się ze znajomymi gdzieś właśnie w Warszawie, posiedzimy, pogadamy, może nabiorę jakiejś innej perspektywy. Ale mówię o tym dlatego, że ten wyjazd, no niby go planowałem, ale tak na końcu myślałem sobie, a może jakoś mi się zdarzy go odpuścić. Ale ostatecznie nie odpuściłem, bo jadę i nie mam przygotowanych materiałów do przodu. Jak z reguły dużo nagrywam, to tym razem jakoś to przegapiłem. I niektóre serie będą kontynuowane, ale niektóre będą miały przerwę taką 3-dniową, 4-dniową, bo jeszcze potem muszę wrócić, znowu ponagrywać. Ale to też taki czas, że sobie delikatnie odpoczywam. Mam nadzieję, że się nikt nie pogniewa, że tam jakaś jego ulubiona seria nie będzie jej przez parę dni. Ale mogę wam, co mogę wam obiecać? Że mogę na przykład jakieś vlogi nagrywać takie komórką z Warszawy i przesyłać na mój profil na Facebooku takie tam krótkie informacje, co tam się dzieje, co ciekawego. Może wam to przypadnie do gustu. <laughs> Wiem, że to żadna rekompensata za YouTubers Live, czy tam za Fallouty, czy Mirror's Edge. Wiem, że część osób to ciągle ogląda. Ale no nie wyrobiłem i więc przepraszam za to. <laughs> Wiem, że się nie gniewacie. No dobra, to co? To do zobaczenia w niedalekiej przyszłości. Trzymajcie się. Hej, hej.